Hej, cześć, siemanko, witajcie serdecznie, z tej strony Meteor pięćdziesiąt pięć, a to jest kolejny odcinek Kronik z Minecraft. Dawno się widzieliśmy, oj dawno. <laughs> Zdaję sobie sprawę, że odcinki są w cholerę nieregularne, w cholerę nie... No jakby to powiedzieć, to niekonsekwentnie publikowane, co tu mówić, ale chcę co jakiś czas wam jednak dawać jakiś update z tego, co się dzieje, jeżeli akurat no coś się wydarzyło, rzecz jasna, na świecie Minecraft, to ostatnio troszeczkę się wydarzyło, bo były live'y właśnie z Minecrafta, były live'y no przede wszystkim z Gartic Phone'a, były jakieś live'y z Hypixela, więc no przeróżne, prawda? Ja wam chcę troszeczkę dzisiaj poopowiadać o tym, co się zmieniło, co skończyłem w ostatnich miesiącach, co, yy, no co będę chciał zrobić dzisiaj, prawda, ogólnie. To wam jeszcze chcę powiedzieć. No i chyba to głównie te rzeczy. Z najważniejszych spraw to udało mi się nareszcie ukończyć magazyn i to, to nie jest świeża sprawa, bo ja skończyłem magazyn już parę miesięcy temu, ale nie wiem, jakoś nie wziąłem się za nagranie odcinka wcześniej po prostu. No dlatego wam dzisiaj przedstawię mniej więcej, co tutaj, słuchajcie, takiego się wydarzyło. Mamy zejście. Mamy zejście do pięknego magazynu w postaci magazynu, który miał być generalnie, słuchajcie, w Lush Cave. Miał być generalnie w Lush Cave i no chyba mi się to nawet powiodło. Miał być w Lush Cave i mieć klimat właśnie... Miała to być duża jaskinia z wykop- ze zbudowaną, opuszczoną kopalnią w środku i właśnie, słuchajcie, z takimi pięknymi, z pięknym otoczeniem Lush Cave. To był generalnie cały zamysł. I teraz tak, mi to zajęło dużo czasu, bo najpierw, słuchajcie, zrobiłem to na tej zasadzie, że wykopałem w ogóle całe miejsce. Później zacząłem robić właśnie takie różne prześwity ze stone'em, z gliną, słuchajcie, tak jak to właśnie jest w Lush Cave. I chyba później mech dopiero dawałem, więc... No i na koniec takie szczegóły jak właśnie azalie czy coś, więc trochę to zajęło. Ale nie wiem, czy na końcu mech dawałem, czy gdzieś w trakcie. No w każdym razie, słuchajcie, no było dużo, że tak powiem, kroków w tym całym procesie. Jeszcze ładny design yy, sufitu, podłogi, no strasznie dużo czasu to zajęło, ale ostatecznie się udało. Ciekawostka jeszcze, chyba w poprzednim roku zacząłem budować ten <laughs> magazyn i dopiero teraz skończyłem jakiś czas temu. No dobrze, jak to wygląda? Zejdźmy na dół i ja już wam prezentuję. Oczywiście są też takie drobne miejsca z wodą, słuchajcie, tak jak właśnie w Lush Cave typowym, prawda? Z jakimś drip leaf, z jakimiś, yy... no po prostu z jakąś wodą, no nie? Tutaj mamy też świecące jagody, więc przeróżne rzeczy. I słuchajcie, tutaj wchodzimy do tego pięknego magazynu. No pięknego według mnie, naprawdę. Dobrze, co my tu mamy ciekawego? Jak już wam wytłumaczyłem po całym designie, no jest to magazyn oczywiście w klimacie Lush Cave. Taki miałem właśnie pomysł, taki właśnie zamysł i myślę, że mi się to powiodło. Na samym środku magazynu znajdziemy piękne jeziorko. No myślę, że mogę to nazwać jeziorko akurat, albo taki stawik, w którym sobie pływają aksolotle. Czyli właśnie typowe moby z Lush Cave. Po prawej stronie, tutaj takich w ogóle po lewej i po prawej stronie mamy dwa przedsionki. W jednym z tych przedsionków, czy tam pomieszczeń, może pomieszczenia to jest lepszy zwrot. W jednym z tych pomieszczeń mamy crafting, a w drugim oczywiście Ender Chesta, czyli takie dwa bloki, myślę, że jedne z bardziej przydatnych. Jeżeli chodzi o design, no to właśnie. Tutaj znowu się pokazuje mój dar, czyli robienie, słuchajcie, niepraktycznych, niepraktycznych, nie wiem, niepraktycznego designu, wiecie? To jest mój dar, czyli robienie niepraktycznego designu, niepraktycznych projektów. W sensie one wyglądają, cieszą oko, a są niepraktyczne, bo sami <laughs> widzicie, że poruszanie jest mocno utrudnione. Mam tutaj jeszcze ewentualnie taki zamysł, żeby wypuścić beacony z tego magazynu. W sensie, wiecie, tutaj gdzieś postawić trochę beaconów, które po prostu wylatywały stąd i miałbym, yy, no miałbym na przykład efekty takie jak skok albo yy, szybkość. No to by się przydało tutaj, żeby po prostu ułatwić poruszanie się. Yy, dobrze. Jeszcze jedna rzecz, czyli pomieszczenie, słuchajcie, z oczywiście przepalarkami oraz potkami. No chyba już o tym wspominałem na jakimś odcinku, w sensie o tym pomieszczeniu całym, ale nie widzieliście go jeszcze w formie, że tak powiem, upiększonej. To tak to się prezentuje właśnie teraz, razem z całym designem Lush Cave. I tutaj mamy przepalarkę oczywiście klasyczną, tutaj właśnie z piecami hutniczymi, no tutaj oczywiście potkarkę na wszystkie potki, jakie chciałbym tworzyć. No a tak to wygląda w tej chwili. Tutaj mamy też elementy opuszczonej kopalni, ja może właśnie do tego teraz przejdę, bo to też jest dość istotne. Ja ogólnie, słuchajcie, wzorowałem się w dużej mierze na jakichś screenach, które wykonałem na światach Creative, jeśli chodzi o tą opuszczoną kopalnię. No i ogólnie, słuchajcie, tak patrzyłem, starałem się nauczyć mniej więcej, jak się generują Lush Cave i myślę, że w miarę mi się udało to odtworzyć, słuchajcie. I teraz tak, zobaczcie. To wygląda w ten sposób, że mamy korytarze oczywiście odtworzone, tak jak właśnie w opuszczonych kopalniach. Myślę, że mi się to naprawdę udało. No, Haku tutaj jeden z widzów powiedziałby pewnie, że odtwarzałem to yy, kratka po kratce. Głównie, słuchajcie, odtwarzałem kratka po kratce może yy, te wiecie, jak to się nazywa, yy, te podpory, bo no, chciałem wiedzieć konkretnie, jak one się generują, sprawdzałem, jak to się generuje, żeby po prostu jak najwierniej odtworzyć, słuchajcie, opuszczone kopalnie. Znaczy, no nie wiadomo, nie stawiałem kratka po kratce, ale uczyłem się zasad mniej więcej generowania się tej opuszczonej kopalni, prawda, tak można powiedzieć, żeby to jak najpiękniej odtworzyć i myślę, że naprawdę mi się to powiodło. Haku żartobliwie na jakimś live'ie napisał właśnie, jeszcze pamiętaj, żeby te creepery odtworzyć, bo na jakimś screenie były. Pamiętam do tej pory. <laughs> Pozdrawiam, Haku, jeżeli to oglądasz. No i teraz tak, co jeszcze? Korytarze oczywiście też mają jakieś prześwity stone'a, jakieś właśnie pnącza. Może bym tutaj w ogóle pajęczyny postawił, żeby to przestało rosnąć. Znaczy pajęczyny, no te nici, żeby to po prostu przestało rosnąć. To nie byłby chyba głupi pomysł, bo strasznie dużo tego tutaj się pojawiło. Możemy na przykład o to rozwalić, o tutaj też. No i zaraz tutaj przyniosę nici, żeby po prostu to przestało rosnąć. Dobrze, co? Tutaj mamy jeszcze właśnie, wiem, wiem, co jeszcze wam trzeba pokazać. Jedna bardzo ważna kwestia, a mianowicie tutaj mamy też taką część opuszczonej kopalni. Może ja wlecę na górę w ogóle, żeby wam to ładnie pokazać. Tutaj mamy też taką część opuszczonej kopalni, która, no oczywiście, słuchajcie, miała odwzorować spawner pająków jaskiniowych i myślę, że się to w miarę udało. A jaki blok, jakiego bloku użyłem, żeby odwzorować, słuchajcie, ten spawner? No oczywiście Blackstone'a, no bo spawner to jest raczej czarny blok, a że nie mamy raczej prześwitujących czarnych bloków, nie licząc szkła, no to postanowiłem, słuchajcie, użyć Blackstone'a. Blackstone mi po prostu pasował najbardziej chyba, wiecie? Ja nie wiem, czy szkła też nie próbowałem właśnie zastosować, ale czarnego, ale chyba mi nie pasowało, nie pamiętam. Może coś takiego było.
Ja chciałem nici wziąć, właśnie, tak mi się wydawało. No i dobrze, słuchajcie, to jest magazyn ogólnie. Ale dzisiaj chciałem się jeszcze zająć poenchantowaniem mojej siekierki i buzdyganu, które już trzymam w ekwipunku zenchantowane. <laughs> Bo nagrywam ten klip przed, znaczy nagrałem ten klip po nagraniu klipu następnego. Strasznie zagmatwane, już tam to będę też tłumaczył w następnym klipie. No ale, no ale słuchajcie, właśnie tym się chciałem też dziś zająć, więc to sobie zrobimy potem, na klipie potem. I co jeszcze dzisiaj właśnie? Jeszcze wam chcę przedstawić mniej więcej, co znalazłem w czasie wypraw, bo w czasie tych wszystkich live'ów naprawdę dużo różnych wypraw było organizowanych do komnat prób, po miastach Deep Dark też lataliśmy, dużo eksplorowaliśmy. Oczywiście był Gartic Phone, słuchajcie, więc myślę, że były bardzo przyjemne i sympatyczne live'y. Dobrze, a co ja tu w ogóle mam? Aha, dobra, itemy, które jeszcze są do posortowania. I w ogóle jeszcze tutaj jakiś czas temu troszeczkę popsułem sobie jagody świecące, w sensie chyba rozwaliłem tutaj coś, coś. Dobra, niech będzie o tak. Niech będzie o tak. Można jeszcze, nie wiem, no tak zrobić i git. No, więc tak to, słuchajcie, wszystko wygląda. Uważam, że magazyn naprawdę się udał, tylko no faktycznie lekko niepraktyczny. Dobrze, co ja tam w tych wyprawach znalazłem? Może powinienem teraz wam wspomnieć. Znalazłem ogrom koksów. Nie pamiętam, ile miałem w poprzednim odcinku jeszcze. No ale w każdym razie tak wygląda mój obecny bilans koksów. Znalazłem dużo, słuchajcie, nowych płyt. Znalazłem bardzo dużo... Bardzo dużo, czekajcie, czego jeszcze znalazłem bardzo dużo? Hmm, dużo różnych enchantów znalazłem. I udało mi się też znaleźć enchanty do Buzdyganu. Wicher jeden. Yy, cztery razy Wicher jeden. No, potrzebowałem, słuchajcie, czterech książeczek oczywiście, żeby sobie zrobić enchant na poziomie trzecim. No będę to robił w następnym klipie, zobaczycie zresztą. Yy, I teraz tak, z cennych bloków znalazłem pięć razy, słuchajcie, ciężkie rdzenie. I właśnie, żeby być jasnym, większość tego wszystkiego zwiedziłem na live'ach, ale dzisiejszego dnia postanowiłem, że yy, no pozwiedzam troszeczkę sam. Chyba znalazłem, tak, znalazłem dwa połączone miasta Deep Dark, które były w ogóle cztery trimy Silence, więc wow. Chyba trzy koksy. I właśnie znalazłem chyba dzisiaj też jeden ciężki rdzeń, bo wydaje mi się, że jedną strukturę tylko zwiedziłem, Trial Chamber albo dwa. No nie wiem, w każdym bądź razie, słuchajcie, większość tego wszystkiego była robiona na live'ach, więc yy, no było przyjemnie i bardzo sympatycznie. Jeżeli chodzi o gdzie te itemy przechowam, myślę, że już podjąłem decyzję, bo właśnie do tej pory się troszkę wahałem, ale myślę, że ciężkie rdzenie przechowam tutaj, gdzie główki, no bo to jest blok, który najbardziej przypomina po prostu kształtem główki. Jeżeli chodzi o butelki, no to po prostu wrzucę je gdzieś, no gdzieś do sekcji z alchemią, tyle że myślę sobie właśnie, czy nie przeznaczyć jakiejś oddzielnej skrzynki na to. I chyba właśnie to zrobię. Zrobię to na tej zasadzie. Hmm. Tyle, że właśnie nie wiem, czy sobie tego tak ładnie nie rozbić, że tutaj dam butelki, a tutaj dam, słuchajcie, właśnie butelki z expem i butelki yy, A wiecie co? Może do butelek z expem po prostu to dam. A co za problem? Przecież butelki z expem też jest taka, można powiedzieć, unikalna butelka. No to git, zróbmy w ten sposób i dziękuję, dobranoc, tyle. Nie martwię się już o to. Więc to mamy z głowy. Czekajcie, żeby nie zapomnieć, czy jeszcze coś ciekawego znalazłem na wyprawach? Znalazłem pancerniki niedaleko siebie, więc myślę, że je tutaj kiedyś sprowadzę do bazy. Przy okazji macie już, yy, mieliście już spojrzenie na buzdygan. Yy, myślę, słuchajcie, że ja je zabiorę do bazy kiedyś, ale z tym, że nie jestem po prostu przekonany jeszcze a propos tego, więc zobaczymy na spokojnie w tej kwestii. Znalazłem też troszeczkę tych nowych psów, bo chyba od jeden dwadzieścia jeden są właśnie te nowe kolory psów, nowe odmiany psów, więc też być może je sprowadzę. Dobra, ogólnie rzecz biorąc, słuchajcie, myślę, że to jest tyle w tej chwili w tym klipie. Mam nadzieję, że o wszystkim wspomniałem. A właśnie, i w następnym klipie będziecie mogli jeszcze zobaczyć, jak odkładam trimy, jakieś, jakieś właśnie ulepszacze do mojej pierwszej bazy, jak ogarniam troszeczkę tych wszystkich enchantów, więc tak to myślę, że będzie szło. Dobra, chyba o wszystkim powiedziałem. A właśnie, jeszcze trochę deficyt jedzenia jest, o tym miałem wspomnieć, że będę musiał poławczyć na farmie. Chyba wszystkim powiedziałem już teraz. <laughs> Dobrze, słuchajcie, więc widzimy się w następnym klipie, w którym będziemy oczywiście zajmować się enchantami i tymi wszystkimi kwestiami. Więc wiecie. Dobrze, jestem już w pierwszej bazie, jak możecie zauważyć. Ogólnie tak, ja ten segment nagrywam przed segmentem poprzednim, więc będzie taka jakby mała podróż w czasie <laughs> przy montażu moim. No ale generalnie słuchajcie, generalnie słuchajcie, nagrałem już raz ten segment poprzedni, powiedzmy, tyle że no bez mojego głosu. Nie wiem czemu, chyba mój mikrofon po prostu, no złe urządzenie miałem wybrane w O B S-ie ogólnie, prawda, więc z tego wyniknął problem. Będę musiał ten segment jeszcze raz nagrywać potem, po tym segmencie, który nagram. Czyli będę musiał nagrać poprzedni segment po segmencie tym. Znaczy, będę musiał <laughs> nagrać segment poprzedni po nagraniu tego segmentu, prawda? Wiecie, o co mi chodzi już. Na pewno. Dobrze, ja generalnie się kimnę, bo widzę, że noc się zrobiła, a tutaj nie chcemy żadnych mobów, które by atakowały mi wieśniaki w wiosce. I dobrze, teraz tak. Kwestie, których potrzebuję. Będę musiał o tym wspomnieć potem. <laughs> Kwestie, których potrzebuję, to będzie tak. Trochę emeraldów i książeczka, żeby mógł mending nałożyć na buzdygan i siekierkę, bo z siekierki zdejmę moje enchanty. Zdejmę moje enchanty, bo tutaj smite będę chciał na nią nałożyć. Więc emeraldy by się przydały, żebym... Aha, żebym kupił sobie ten mending. No dobrze, no to jak nie emeraldy, to książeczkę chociaż poproszę. No, książeczkę już mam, dobrze. Książeczkę mamy. I no, trzeba jakoś emeraldy skołować, co nie? Więc może sprzedamy trochę papieru? Okej, tak zróbmy. A, i jeszcze do zbrojowni miałem się udać. Więc właśnie do tego miejsca teraz chodźmy.
To odłożymy, a to nad tym się zastanowię, jak pewnie mówiłem wcześniej. Nad tym się muszę zastanowić, gdzie to będę dawał. Dobra, to leci tutaj. Git. Yy, a nie, bo część z tego miałem już odłożyć w bazie. Dobra, dobra. To, to nad, tylko nad tymi butelkami i nad ciężkimi rdzeniami. Muszę się zastanowić, gdzie je będę przechowywał. Więc dobra, zlećmy do tego miejsca. Tutaj drewno przechowywałem, prawda? I postanowiłem, że troszeczkę, słuchajcie, odciążę skrzynkę w mojej pierwszej bazie, bo tam strasznie dużo tego drewna jest. Znaczy, Boże, w mojej drugiej bazie. Aha, jeszcze dirt i zgniłe mięso. Dobra, to tutaj to wrzućmy, a dirt chyba tutaj przechowywałem, prawda? Gdzieś. No właśnie. Ups, nie wiem, czy powiadomienie słyszeliście? Najwyżej się wytnie. Kurde, muszę ten telefon wyciszyć, bo ktoś mi intensywnie wypisuje. No i dobra, w takim razie. <laughs> Ale wleciałem akurat, jak zaczęli odświeżać oferty. No i w takim razie, a w ogóle tą łódkę można wywalić. Chociaż nie, nie można. To ogarnę potem, bo to też jest ważna kwestia. Dobra, chodźmy do bibliotekarzy. Który mi sprzedawał mending, bo ja już nie pamiętam. Zobaczmy, może ten pierwszy? Tak, tutaj ma. Po taniości, dwanaście emeraldów. Dobra. Udajmy się teraz do mojej yy, farmy expa. Mojej farmy expa, słuchajcie. Właśnie, i ja może wyciszę troszeczkę grę, bo w farmie expa jest zawsze strasznie głośno. Okej. I tak muszę wyciszyć na chwilę przyjazne stworzenia, żeby te wagoniki przestały mi tutaj jeździć. Tam mi ten dźwięk robić okropny. Dobra. Uhu, dużo tu expa zostało po ostatnim farmieniu. A, już się na mnie sfokusowały, więc super. Dobra, i teraz tak, jako że nie chciałem, żeby spadły mi te itemy tutaj, bo jak spadną, to się zapewne spalą. Więc ja sobie tutaj to dam. Teraz tak, parę kwestii musimy ogarnąć. Imię dla Buzdyganu już też jest wymyślone. Dziękuję serdecznie, Maja. Więc teraz tak, robimy, nie, na początku robimy o tak, łączymy te książeczki i tworzymy największy poziom, Wicher trzy. No i niech będzie imię w takim razie. Belzebub. To jest imię, które Maja wymyśliła, dziękuję serdecznie. A i najpierw Wicher trzy się pojawia, ciekawe. Ok. I Mending dodajemy. No i git, słuchajcie, moja nowa broń jest gotowa. Moja nowa broń jest gotowa. Uuu, widzę, że kowadło się trochę tu psuje. No to się ogarnie kiedyś tam najwyżej nowe. Teraz tak, no niestety trochę bolesna kwestia, ale muszę zdjąć enchanty z mojej siekierki. Bo chciałem na nią nałożyć pogromcę nieumarłych. Zaraz zobaczycie z jakiego względu. Ja mam nadzieję, że te moby mnie jakoś nie ten, nie przekrzykują strasznie.
Nie, w sumie, w sumie jest w porządku, w sumie jest w porządku, dobra. Więc na początku dodamy Pogromcę Nieumarłych do Elizy. Pozdrawiam. Wiecie, o co chodzi? Pewno. Weźmy jeszcze książeczki, bo potrzebuję Unbreakingu. Mogłem go kupić w sumie od wieśniaków też. No trudno, spróbujmy go znaleźć tutaj na prędce. No nie. Mm-mm. No nie, kurde, ty. To tak ciężko znaleźć, halo. Czekaj, muszę pozdejmować z tych książek enchanty. Tylko muszę być ostrożny, żeby nie pozdejmować jakiegoś przydatnego enchantu, którego jeszcze chcę użyć. Albo gorzej, pozdejmować enchanty z jakichś przedmiotów, byłoby słabo. Szczególnie na przykład z takiego buzdyganu, bo ten enchant, powiem wam szczerze, Windburst, żeby go znaleźć, to było strasznie ciężkie. Znajdowałem tylko na pierwszym poziomie enchanty. Więc musiałem sobie tak, słuchajcie, to wszystko zrobić. Ej, no bez kitu. Unbreaking jest tak ciężko znaleźć? Ej, to ja chyba będę zmuszony... O, dobra, jest, w końcu. Prot trzy to akurat wisi mi, ale... To mi akurat wisi, ale wiecie, reszta się przyda. Unbreaking. Dobra, pozdejmujmy te enchanty. No i książeczki wracają na miejsce. A my już, słuchajcie, robimy siekierkę, więc... Aha, dobra. Więc chodźmy tutaj. Pogromca Nieumarłych pięć. Unbreaking trzy. Silk Touch chyba najpierw dawałem, co nie? Nie pamiętam już. Aha, ale teraz inaczej się to sortuje, co? Czekaj. No w sumie cholera tam wie, szczerze. Ale generalnie takie unikalne enchanty najpierw dawałem, więc... Aha, ale w ogóle tutaj jakoś się sortują dziwnie te enchanty. Mhm. No dobra, whatever. Siekierkę mamy, słuchajcie, więc generalnie mój ekwipunek jest już gotowy w tej chwili. Teraz tak, co chciałem zrobić z tym wszystkim? Skąd ten zombiak tu się wziął? A, na Shulker Boxa pewnie się pojawił. No, zapewne. Dobra, słuchajcie, co ja chcę zrobić w tej chwili? Wyjmujemy mojego Shulker Boxa z narzędziami. Teraz tak, tutaj mamy sekcję ewidentnie taką z walką związaną. Ale zapierdzielają te, jak to się nazywa, repeatery. I teraz tak, słuchajcie, te dwa narzędzia chcę, żeby już były przechowane w skrzynce, bo po prostu zauważyłem, że mam strasznie zawalony ekwipunek i to no niepraktyczne po prostu jest. Przeszkadza strasznie. Wiecie co, ja własnych myśli nie słyszę, chociaż mogę sobie w sumie w słuchawkach wyciszyć, wy na pewno tego nie słyszycie tak bardzo. <laughs> Dobrze. Pomyślmy teraz, jak to ładnie ułożyć. Jak to ładnie zdesignować. O, możemy o tak chyba, czekaj. O, w ten sposób i w ten. Albo nie, czekaj. Zróbmy inaczej jeszcze. Mieczyk może być w ogóle na środku. O, to jest już pomysł. Tutaj możemy... Hmm, czekaj, czekaj, czekaj. No bo to nawet pasuje. No możemy o tak zrobić jeszcze. Mhm. Nie, mieczyk na środku mi się nawet podoba. Niech zostanie chyba w ten sposób, wiecie? Aha, to jest, są też jakieś przydatne rzeczy. Możemy w sumie zabrać jakiś stack strzał, bo Nie, to się akurat przydaje do kuszy. Więc nie wiem, co można by jeszcze stąd zabrać. Hmm. Nie wiem, generalnie chyba taki bym design zrobił tego. No bo jaki inny? Chyba git, chyba tak się sprawdzi, co nie? Można w sumie, o tak jeszcze, o. Ej, to wygląda dobrze, to mi się podoba. W sensie, no wiecie, z wyglądu. To wygląda naprawdę dobrze po prostu. No. No dobra, chyba tak zostawiam, bo... No co, no chyba wystarczy mi w ten sposób. Dobra, słuchajcie, myślę, że tak będzie git. Ewentualnie można by jeszcze... O, o tak zrobić, ale... Albo nie wiem, o, wiem, wiem, wiem już, dobra. O, tak jest idealnie. <laughs> Tak mi się podoba i pasuje mi, mi to bardzo. Tylko nie wiem, czy najpierw nie dać łuku. O, perfekcjonista wiadomo jak zawsze, ale grunt, słuchajcie, że jest. No dobra, słuchajcie. Z mojej strony myślę, że to tyle w tym odcinku. A właśnie, a te itemki to jakieś tam by się zaniesie potem do bazy. Z mojej strony to tyle. To jest mój nowy ekwipunek, więc bez buzdygan na pewno, słuchajcie, Belzebuba będę na pewno testował przy jakichś okazjach. Właśnie, tylko nie mam tych całych wind charge chyba, żeby mnie wyrzuciło. Bo to się, yy, bo to się aktywuje jak uderzę moba, prawda? I użyję... Nie, to jest jak użyję ładunku, prawda? W sensie tej kuli z Breeza, jak ona się nazywa po polsku. Yy, ładunek wiatrowy? Chyba tak. Jak użyję tego, słuchajcie, i później uderzę moba, to wtedy yy, mnie to podrzuca w powietrze, więc fajnie. Nie wiem, no chyba, że to się zmieniło, ale nie mam pojęcia pod tym względem. Czekaj, wylećmy. Okej. No i teraz mam, słuchajcie, tutaj taką siekierkę fajną właśnie na moby nieumarłe, więc to jest spoko. Czy ja o czymś nie zapomniałem tutaj, bo tak mało tych enchantów, wiecie? No oczywiście, że o czymś zapomniałem. O wydajności, jak ja mogłem zapomnieć o wydajności? Yy, no właśnie, wydawało mi się, o tym, że o czymś zapomniałem. Więc ja to, słuchajcie, na spokojnie zrobię chyba już w mojej pierwszej bazie. Znaczy w mojej drugiej bazie, bo wydaje mi się, że tam gdzieś mam wydajność. Więc możemy, słuchajcie, się tam przełączyć zaraz do tego miejsca. Wiecie co, ja tu zeskoczę na moment? Chyba nie, chyba to... Chyba tak, chyba trzeba użyć najpierw ładunku. Czyli faktycznie dobrze pamiętałem tą zmianę. A szkoda, no chyba, że się zeskakuje. Czekajcie, chyba, że najpierw trzeba zeskoczyć, bo buzdygan zwiększa obrażenia wraz z upadkiem. Tak, słuchajcie, działa. Ha! Ja pierdzielę, działa. Obczajcie, jaka zabawa. O kurde. Żebym się tu nie przekręcił zaraz. Przegięcie pały, a co to znaczy? Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Przegięcie pały. Zadaj pięćdziesiąt serc obrażeń pojedynczym... Yy, czekaj, co? Pojedynczym czym? Uderzeniem, dobra. Ja. Ej, to jest genialne, słuchajcie. <laughs> Ja pierdzielę, kiedy ja się tak bawiłem ostatnio w Minecrafta. To... Ej, to jest kozackie. To jest kozackie, słuchajcie. No, patrzcie tutaj.
<laughs> Ja nie mogę. Oho. Ty, kurde, żebym ja się tu nie przekręcił, bo naprawdę sporo obrażeń mi zadają. By było dopiero, nie? Przekręcić się w mojej własnej farmie. O kurde, no. <laughs> Teraz to już w ogóle zrąbałem totalnie. Ale fajnie, ty. Fajnie się tu bawi, ty, muszę przyznać. Spróbujmy jeszcze raz. Jak pięknie. Czyli muszę spadać z jakiejś wysokości, żeby móc to zrobić. Dobra. Warto wiedzieć. Warto wiedzieć. Muszę poczytać konkretnie, jak działa ten enchant, wiecie? A czy mogę tak zrobić, że podrzucam się, w sensie, że wyskakuję? Kurde. W sensie, że wyskakuję w powietrze po uderzeniu mobów. Spadam jakby, uderzam jeszcze raz, znowu podskakuję. Czy tak się da? Jeżeli tak, to byłoby świetnie. Oho, ho, ho, ho. To najpierw przydałoby się w ogóle pocelować, nie? No właśnie, ten deficyt z żarciem, to o czym mówiłem. Dobra, teraz spróbujmy pocelować, bo trochę słabo by było. Tak, da się! Kurde, jakie genialne. Już mi się to podoba, słuchajcie. To jest cudowne. Dobra. Słuchajcie, ja się do was przełączę zaraz, yy, jak już będę w mojej bazie drugiej. Nie, to jakieś moby pospadały w ogóle. Ja się do was przełączę, jak będę w bazie drugiej i tam dokończymy ogarnianie siekierki. No dobrze, tak będzie wyglądał mój ekwipunek obecnie, myślę. Myślę, że nie potrzeba już tutaj jakichś dużych zmian. Więc to będzie ostatnia rzecz, słuchajcie, w tym odcinku. Ja się z wami pożegnam. Pożegnam się z wami, a potem będę musiał nagrać pierwszą część tego odcinka. X D. Dobrze, ogólnie rzecz biorąc, słuchajcie, udałem się do mojej pierwszej bazy, do której, to znaczy do mojej drugiej bazy, do której tak musiałem się udać, żeby nagrać pierwszy klip. No, ogólnie, słuchajcie, nie miał tam, nie było tam tego enchantu, no więc postanowiłem wrócić się tutaj kupić. No i tak miałem zamiar tu wracać, żeby oczywiście trochę poawczyć na farmie żarcia, więc no powiedzmy, że nie jest taki specjalny problem. Więc sobie teraz szybko, słuchajcie, zenchantujmy jeszcze tutaj moją siekierkę, że miała wydajność pięć. No i w ten sposób, słuchajcie, będzie zrobiona, myślę, w miarę, prawda? Myślę, że będzie git. Dobra, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. To by było na tyle. Ledwo w ogóle mi levela starczyło. Uff, całe szczęście. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Myślę, że bardzo przyjemny odcinek, jak najbardziej. Troszeczkę przedstawiłem kwestie, jakie się pozmieniały, co się tutaj podziało. No i co, widzimy się za... nie mam pojęcia ile. Zobaczymy, słuchajcie, kiedy będzie z czego nagrywać. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, cześć.